Partnerem odcinka jest sklep motocyklowy w Sopocie motozone kropka org. Aktualne promocje i oferty w opisie filmu. Są takie tematy zarówno z zakresu motocykli, jak i samochodów, które wywołują skrajne emocje i na które zdania są skrajnie podzielone. Jednym z takich tematów jest na pewno nasz czerwony włącznik bądź wyłącznik awaryjny znajdujący się na kierownicy chyba każdego motocykla. Jedni mówią, że można nim gasić motocykl, inni mówią, że nie można nim gasić motocykla, a jeżeli jesteście ciekawi mojego zdania, to film macie podlinkowany w karcie u góry. Jakby się chwilę zastanowić nad tym, to bardzo podobnym tematem jest, a w zasadzie są kontrolki na desce rozdzielczej. I może nie chodzi tyle o to, czy je włączać, czy wyłączać, tylko czy trzeba czekać, aż zgasną, zanim odpalimy nasz motocykl lub samochód. Jeżeli jesteście ciekawi, co myślę na ten temat, to zapraszam do oglądania. Siemanko, witajcie na kanale Zwyczajny Facet. O ile kwestia studzenia turbosprężarki po dość intensywnej jeździe, zwłaszcza dieslem, nie budzi chyba żadnych wątpliwości i wszyscy wiemy, że należy chwilę odczekać, aż olej ostygnie, o tyle temat tego, czy trzeba czekać, czy nie, aż zgasną kontrolki na desce rozdzielczej, nie jest już tak oczywisty. I gdybym miał odpowiedzieć jednym zdaniem na samym początku filmu, czy trzeba czekać, czy nie, na to aż zgasną kontrolki, powiedziałbym: w benzynie nie trzeba czekać, a w dieslu czasem trzeba czekać. No i tutaj w zasadzie moglibyśmy zakończyć ten film, ale chyba nie byłbym sobą, gdybym wam teraz nie nawinął trochę makaronu na uszy. Kontrolek na desce rozdzielczej jest cała masa i nie są tam bynajmniej z powodu tego, aby przy odpalaniu samochodu ładnie świecić nam we wnętrzu samochodu. Mają one różne znaczenie, a ich waga, a w zasadzie ważność rośnie, im bardziej czerwone są. I tak mamy na przykład kontrolki koloru zielonego lub niebieskiego, które są informacyjne. Informują nas one na przykład o włączonych światłach, kierunkowskazach, o włączonym tempomacie czy jakichś konkretnych asystentach, jak chociażby asystent pokonywania wzniesień. Świecenie się albo nie tych kontrolek jest uzależnione od tego, czy konkretna opcja akurat w samochodzie jest uruchomiona. Następnie mamy kontrolki pomarańczowe lub żółte, które pełnią funkcję ostrzegawczą. Jeżeli w trakcie jazdy świecą się one, to należy szczegółowo przyjrzeć się naszemu autu i przy najbliższej okazji, przy najbliższym postoju sprawdzić, co konkretnie nie działa.
Jedną z najpopularniejszych chyba kontrolek tego rodzaju jest kontrolka check oraz świec żarowych. Najważniejsze są kontrolki czerwone, tak zwane kontrolki awaryjne. Kiedy zauważymy na desce rozdzielczej kontrolkę koloru czerwonego, powinniśmy niezwłocznie przerwać jazdę i zająć się tym problemem, wezwać ewentualnie pomoc drogową, aby udać się do najbliższego warsztatu. Oczywiście problemy mogą mieć też różne wymiary przy tych kontrolkach, bo jedna może pokazywać, może sygnalizować awarię poduszek powietrznych, ale może też wyświetlić się kontrolka niskiego poziomu oleju czy wysokiej temperatury silnika. A to już nie są żarty i może dojść do uszkodzenia naszego pojazdu lub doprowadzić, jak w przypadku kontrolki awarii układu wspomagania kierownicy, do jakiegoś nieszczęśliwego wypadku. A więc z grubsza mówiąc, wszystkie te kontrolki, które znajdują się na desce rozdzielczej, zarówno samochodu, jak i motocykla, są to kontrolki informacyjne dla nas, że coś się dzieje. Tak więc w momencie, kiedy przekręcamy kluczyk w stacyjce na pozycję zapłon, ale jeszcze nie odpalamy naszego auta, następuje tak zwane sprawdzanie systemów i możemy zauważyć, że po kolei większość kontrolek zostanie wyłączona, jeżeli problemy z nimi nie występują. Jedyne kontrolki, które będą się świeciły do momentu odpalenia silnika i zgasną zaraz po, to kontrolka akumulatora, ciśnienia oleju silnika i czasem A B S. No to jeżeli już wiemy, że są kontrolki informacyjne, ostrzegawcze i można by powiedzieć krytyczne, to czy powinniśmy czekać zawsze na ich gaśnięcie? W silniku benzynowym nie. Jedyny wyjątek, jaki jest w silniku benzynowym, to to, że moglibyśmy tą chwilę dosłownie odczekać, aż pompa paliwa przestanie pracować. W motocyklach jest to często ten moment, kiedy przekręcamy stacyjkę na on, czyli włączoną i słyszymy, jak pracuje wtedy pompa paliwa. A w samochodach, zwłaszcza tych nowszych, można zauważyć, że pompa jest załączana zaraz po otwarciu drzwi kierowcy. Zgoła inaczej sytuacja wygląda w silnikach diesla. Ze względu na to, że w silniku diesla do zapłonu dochodzi poprzez wysoką temperaturę powietrza znajdującą się w cylindrze, to kiedy na dworze jest niska temperatura, szczególnie w zimę, to należałoby poczekać na zgaśnięcie kontrolki świec żarowych. A co robią konkretnie te świece żarowe? Ano po przekręceniu zapłonu podgrzewają powietrze w cylindrze do odpowiedniej temperatury, tak aby doszło do samozapłonu paliwa i można było bezproblemowo wystartować silnik. No to skoro w dieslu trzeba czekać, to dlaczego nie trzeba czekać w benzynie? W benzynie za zapalenie mieszanki w cylindrze odpowiadają świece zapłonowe, które to w zasadzie eliminują problem odpalania silnika w zimę. I kiedy zimą idziemy do samochodu z silnikiem benzynowym, czy odpalamy motocykl, to wystarczy, że przekręcimy kluczyk, usłyszymy, jak pompa paliwa przestaje działać i możemy od razu odpalać silnik. W dieslu, zwłaszcza w bardzo niskich temperaturach, ta ikonka świec żarowych może palić się przez kilka dobrych sekund, zanim doprowadzi do odpowiedniej temperatury powietrza w cylindrze i zanim zgaśnie. Ze swojej strony powiem Wam tak, nieważne czy się śpieszę, czy mam dużo czasu, za każdym razem, kiedy wsiadam do samochodu i przekręcam kluczyk w stacyjce, to czekam te dosłownie dwie trzy sekundy, zanim wszystkie lampki mi pogasną.
Robiłem tak, kiedy miałem diesla, oczywiście w zimę czekałem troszeczkę dłużej, ale robię tak teraz, kiedy mam samochód z silnikiem benzynowym. Nie ma to dla mnie naprawdę najmniejszego znaczenia, czy te dwie trzy sekundy później odpalę samochód. To, na co należy jednak uważać, to to, że jak odpalamy samochód, a po tej jednej, dwóch sekundach od odpalenia nie gasną wszystkie lampki, to należy wtedy mieć szczególną uwagę na to, czy są to lampki koloru pomarańczowego, zielonego, niebieskiego, czy nie daj Boże czerwonego. A jak wy robicie w swoich samochodach czy motocyklach? Czekacie, aż zgasną wszystkie lampki? Dajcie znać w komentarzach. Mam nadzieję, że taki krótki film Wam się podobał. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeżeli Wam się podobało, to pamiętajcie o subskrybowaniu kanału, dajcie łapkę w górę pod filmem. Na razie, cześć!